Cześć, z tej strony Adamowski, dzisiaj jest ze mną. Gramy dzisiaj w Jailbreaka i pozarabiamy sobie pa parę tysiaków.
Poczekaj.
Ja, ma, ja nie chcę się chwalić, ale ja już mam kupiony większy, te, jak to się mówi, plecak.
Ja pójdę, ja pójdę po auto lepsze, żebyśmy zdążyli na elektryka.
A mi się popsuło i nie mogę w ogóle posuwać.
Dobra, ale to nie jest to konto. Bananobus!
Co?
<laughs> Dali. Dali bananobus.
Serio? No wiem, że dali pana nowus.
Okej, Ender, dobra. Nie ma.
To coś nie wjechałeś, ci powiem.
Okej, sobie.
O, teraz wjechałeś. Ile ty na te auto, ile ty na te auto spytałeś?
Dobra, ja pójdę sobie. Co?
Ile ty... A, sześćset. Uuu, panie. Skąd ty taką kasę masz? Jak widzicie, widzowie, nie mogę posuwać, bo mi się laptop popsuł. Coś mam w środku, coś mam w środku laptopa. Yy, jakiś pias, jak, jakiś proty nie mogę w ogóle tam wepchać. Jak mi się naprawi, jak naprawię sobie komputer, widzowie, to na stówę będzie, yy, na sto procent będzie yy, te, jak to się mówi, Bedwarsy. Ale na Bedwarsach dostałem pana Sanic.
Mam pytanie.
No mów.
Tam nie znam, ale Adam, mam pytanie.
No mów.
Jak się stało mi
No naciskasz na shift i musisz jechać.
tego?
No chyba, że nie...
Ale ja to ma?
Chyba, że... U, policja. Jest tutaj policjant? Nie ma.
E?
Ktoś się nazwał P M W.
To auto jest za szybkie chyba. Ja kurde, ja pod shiftem mam driftowanie.
Jest otwarte czy nie?
Jubiler nie, zamknięty, ale idziemy do muzeum.
Okej.
Jest otwarte. Ej, pod którym się miało nitro?
Jak ci... No shift!
Którym było nitro?
O shift! Shift!
Ja mam drifta pod shiftem.
Serio?
No.
A.
Widzowie, napiszcie mi, po, napiszcie mi, pod, pod którym był tego.
No ja wiem pod którym.
Ten. Nitro.
Poczekaj, ja sobie spełnię sobie auto.
No pod którym... O nie, akurat ktoś zaczął rabować.
Pod Q. Pod Q.
Ktoś zaczął akurat rabować.
Q.
A, jedziemy szybko, jedziemy wszyscy szybko do tego.
Q naciśnij.
Do elektryka. Co?
Q. O, no.
A ku, dobra, dobra, już to, ta, dzięki widzowie. Adam, pe pewnie widzowie powiedzieli ci, Adam.
Nie. Ja zrespiłem sobie auto, nawet widzowie widzieli, że ja zrespiłem sobie auto.
A, dobra, a to po prostu ja jestem niemądry, to po prostu ja jestem słaby.
Aha, bo mi... Ej, bo jest taki minus jeden, nie? Że ja nic nie mogę robić, bo mi się przecież...
Okej, ja, ja już...
Przecież mi się laptop popsuł, to, to jak ja mam obrabować?
A, dobra, zapomniałem. Sorry.
Tego nie obrabuję.
To ja chociaż obrabuję. Ja chociaż obrabuję.
Ej, a wiesz, że tutaj jest taki bug, że jak jesteś za mnie i masz kasę, nie? To ja, to ja tutaj kiedyś poszłem na sam początek, nie? I sobie ja sobie tutaj poszłem, tutaj i tak poszłem, żeby się zamknęło, mnie wywaliło i miałam kasę.
Teraz zaraz. Czekaj.
Dobra, lecę! Whip, hop, hopa, hopa. Idziesz?
Czekaj, ja mam problem.
Jaki masz problem niby?
To jest, to jest dwa, za trudne.
Jak za trudno, jak to jest płot?
Dobra. Tędy.
Ej, auto jeździ te, co ma kasę.
To jest, to jest chyba S dwa. Tak. Nie kradnij mi auta!
Ja ci nie kradnę auta, przecież stoi auto.
Dobra. I ostatni. Ukradłem.
I, idziesz?
Idę, idę, idę. Dobra, wróciłam. Idę, idę. Kurde, nie to. Jest wkurzające akurat trochę w tym aucie. Kurde, lag!
Jak ci te auto skacze?
Bo ja mam lagi.
<laughs> Właśnie, właśnie też widzę.
Wina mi strasznie.
A pojeździmy później moim autkiem?
No. Dobra, pięć tysięcy chyba nie zdążę. No na pewno nie zdążę, bo jakiś gałgan jechał.
<laughs> Gałka. Ej, a czemu powie, po, powie, yy, zaraz, zaraz widzowie powiem, co chciałam powiedzieć. Bo wy tego nie widzicie. O. Powiedz widzom, dlaczego masz smutną minkę.
Co?
Powiedz widzom, dlaczego masz smutną minkę.
A, ja mam... Ja mam smutną minkę, widzowie, wiecie czemu?
No, niech, nie, mów.
Dlatego, bo nie, bo nie, dlatego, bo, dlatego, bo nie zostawiliście łapki w górę i subika dla Adamowskiego.
Dobra, idziesz. Idziesz po jakiś kałkan, chcę wejść do mojego auta.
No i dlatego właśnie mam smutną minkę.
Ej, idziesz do mnie czy nie?
Moje jest szybsze.
No, mieliś, no mieliśmy na moim poje- w moim pojeździć, chłopie. Goodbye.
Ale w twoim się zmieszczą tylko dwie osoby.
No i przecież byś mógł pojeździć ze mną autem.
Najgorzej ja się nie zmieszczę, bo tam jest ty.
No dobra, to nie będzie typa zaraz. Wsia- I chodź tu.
No, no to ja będę jechać za wami.
Ej, chodź, chodź. Ej, typ wyszedł, wsiadaj.
Tylko.
Szybko, o.
Okej. Aha, bo on chciał moim autem.
No.
Jubiler. O, muzeum jest otwarte, jubiler też. Dobra, jedziemy do jubilera.
Nie, mus- ja na muzeum więcej dostaję niż jubiler.
Albo nie, na muzeum, dlatego, bo ja na jubilera jestem beznadziejny.
No, w sumie. Trochę.
No. Jakbyście nie chcieli, jakbyście chcieli wiedzieć, widzowie, to ja jestem po prostu bardzo słaby na tego. No.
Ja widzowie mam dziewięć tysięcy taka, paka. Ej, a to auto jest odblokowane? Nie, zablokowane.
Kurde, utknąłem! Utknąłem!
No to E, naciśnij E i wyjdź.
Dobra, już, już, już.
Dawaj dynamit, podsadzaj dynamit. Ja idę tu. Dobra, biorę.
A nie bierzesz kości? Jak?
Nie.
Dobra, to zostaw mi chociaż mu... Albo nie, dobra, zostaw. No diamenty, tak?
A ty jakiego masz paka?
Ja helikopter. A nie, ty jest diament.
Ile ty zbierasz? Ile możesz zebrać?
Ja mam... Ja mam helikopter.
Bo ja mam dziewięć.
Ja mam tego nie za Robux.
I ja mam tego zero buksów.
Ja mam pięć.
Ja mogę jeszcze tylko jedno.
Nie mam tego.
Ja jeszcze muszę dwa sobie zebrać po prostu.
Dobra. Tak. Kurde, za dużo razy kliknąłem.
Dawaj! Pule, pul!
No kurde.
Jesteś?
A, czekaj. Na trzy, cztery, trzy, cztery. Nie. Trzy, cztery. No ja też mogę tym autem jeździć. No tak, chodź.
Ty, ale oddawaj mi. Oddawaj.
O, zaraz ci oddam, tylko chodź.
Teraz.
Nie mamy, nie mamy czasu, bo tu policja zaraz przyjedzie.
Nie przyjedzie.
<laughs> Jaki, jakim cudem my tak...
<laughs> O.
O, dobra. Jakim cudem my tak stanęli?
Mogłeś nacisnąć tylko V.
No chłopie, zapomniałem, jak się gra w Jailbreaka.
No ja też zapomniałem.
Nie grałem chyba z rok. Ja nie grałem chyba z rok lub większy nawet.
Ja nie grałem pięć lat. Nie no, gra, grałem.
Tak, jeszcze rok temu.
O nie, policja. Nie, to nie jest policja.
Przecież widziałem, jak na, przecież oglądałem swoje odcinki i widziałem, jak sobie
Jak ty, jak ty, a. Ej, no zlagowało mi się, o, sześć koła dostałem.
Prawda.
Teraz ty mi dajesz.
Idziemy do garażu.
Bum.
Jubilera jeszcze nie... Jubilera!
Chciałem tam wjechać. Otwarte nie.
Ty, a jestem ciekawy, jak obrabujemy jubilera, to się na chwilę do wulkanu.
Co?
Okej?
Co mówisz?
Obrabujemy jubilera, to chodźmy na chwilę do wulkanu.
Spoko.
A chodź na chwilę, ale to się będzie ciekawe.
No typie, co mi wjeżdżasz? <laughs> O nie, policjant, policjant, policjant!
Nie! Policja! Policja! Ginę, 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 ginę.
Wchodź na kurę, tu. Gdzie ty idziesz? Kurą. No kurą musisz iść.
Idę. Ale mam ulti.
O nie, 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 nie. Ej, typ mi zabrał samochód X D. Idziesz na kurę?
No i teraz musisz... No nie gadaj, że na piechotę je jechać. A dobra, nie znalazłem auto.
A jesteś w środku? Nie, nie jesteś w środku.
Nie. A! Policja tu jest!
A. Ja jestem w środku, dlatego mówiłem idź do środka, no po policję.
Ja nie mogę iść do środka.
Ale mogłaś iść wcześniej.
No i zginąłem, kurde, przez jego policjanta, no. Ale dobra, jestem w bazie, to mogę sobie zobaczyć policjanta.
A w jakiej pasie?
Jezu, wulkan był!
Serio? Jak? A skinąłeś?
O Jezu,
Skinąłeś czy nie? Jak coś, to nas zacięło na telefonie.
ej, co?
Ej, jak wybuchł wulkan?
Co?
No.
Ten ba- ten tekst. Zaraz.
Właśnie widzowie, o to mi chodzi, że nas przerywa i go nie słyszę. Pek.
Z tego pasa? Albo nie.
Przerywa cię, zadzwoń może na telefon, żebyśmy byli lepiej słychać.
A. To od razu.
Ej, zadzwoń na telefon, Kuba, jak jesteś, jak mnie słychać. Okej, nie słychać go. Dobra, widzowie, więc to by było na tyle. Obrapowaliśmy. I polecieliśmy w kosmos.
O, dobra.
O.
E, wi- widzowie, musieliśmy się na chwilę rozłączyć, bo po prostu nie działało, nie, nie słychać mnie było. Tak, sa-
No.
tak samo było u mnie, ja nie słyszałam Adama prawie. To po co ja to zrobię? Przecież ja, ja muszę i tak broń sobie wziąć.
Ja jadę obrabować te. O nie, o nie, policja, policja, policja.
My potrzebujemy na razie karty, bo nie mamy, najgorzej.
No nie.
To jest najgorsze.
Tutaj jest już pociąg, widzowie. Widać, odbija się tam. Co nie ma? O, jedzie.
Ja?
Nie, jedzie pociąg, mówię z daleka. Do obrabowania.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Do Warszawy, zabierz nas do Warszawy. Tak, ej, gdzie jesteś?
Je, no, o, mówię, że obrabowuję pociąg.
A pociąg obrabowujesz? Dobra, to ja idę załatwić se elektryka, bo jest otwarty.
O, spoko.
O, coś ma helka, widzę.
Myślę, że mnie typ nie wywali z auta.
O.
O.
Pociąg da... Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. I proszę zabierz tak do Warszawy, dalej nie pamiętam tekstu.
Widzowie, to by było to. Obrabowuję tylko ten pociąg. Yy, oddam kasę i się żegnamy. Niu, typ sobie poleciał. A typie czemu?
Jakie lagi?
A jak wybuchł, po, jak wybuchł ten wulkan niby?
No normalnie.
A dobra. Widzowie, więc to by było na tyle i do zobaczenia!
Pa, pa!